Zapraszam na kolejny odcinek. Dzień dobry drodzy widzowie. trzeciego czerwca, godzina szósta rano, zimno, cztery stopnie. Wyobrażacie sobie w czerwcu, żeby cztery stopnie było? Zaczynam podróż na tą giełdę zwierząt do Rzeszowa. Zapraszam was ze mną, pokażę wam co i jak. Co, Melciu, zimno ci? Melka.
No nie wiem, to jest taki dużo.
Trzymaj, Melka. Jak chcesz przesuwać, to tutaj sobie w dół. To o tutaj joystick masz. Nie tym, tylko o tu. Spróbuj tak do dołu. To widzisz? Dobra, stop. Teraz do góry. Widzisz? O, dobra. O to bym wziął chyba.
A to którą chcesz wziąć?
Po dwadzieścia pięć, tak?
To dwadzieścia pięć, to dwadzieścia osiem.
Wydaje mi się solidniejsze takie.
Co?
To takich kurczątek, do takich większych już dobre.
Tylko, że to się wciska. No i co, kupujesz to, czy...
Nie, no to...
Ale bo to, co przed chwilą, czy za...
Tak, tak.
A on to takie nie... O, to jak nie to popatrzymy gdzieś.
Dobra.
Trzeba im po... No, to dwadzieścia pięć złotych.
Poproszę to.
Co? czterdzieści trzy złote.
To cały czas się zmienia. Są też i lepsze rzeczy, tylko są piekielnie drogie. To jest firma Czarna.
Biorę panu mówiłam, ma pan siatkę na pewno.
Tak, on to trzymał, bo się mu kurwa chowo fajnie i mówi, szkoda mi go kurde no. No jeszcze nawet był wczoraj w Jaśle też i, i tego. I, i nie, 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 mówi na razie nie. No to co ja mówię? Słucham pana. A, oglądam.
Mhm. Tak.
Nie, są króliki. Monika.
Trzymaj, trzymaj, patrz, patrz za ten.
Jakie tu są słodkie.
trzynaście, jak pani bierze więcej, to coś opuścimy.
No chodź, ja mam kręcić. Kręcisz czy ja mam kręcić?
Jakie koguty.
Patrz przez kamerę.
Jest na konie. Nie.
No przyjedzie, później szuka samochodu, żeby go zabrać.
Który samiec, która tam nie wiem.
Nie ma. Nie ma samic, samca.
Jednego nie wezmę.
No już się, już się zapocił pod wieczór, się
No to on się poci szybko.
Zapocił się rozumiesz pod wieczór.
Jak ja robił z tym cyganem na tej kładce, miał taką koszulę kolesteczną, tak grzało.
A co pan? Pan, pani mi nie przyjedzie co sobotę, będzie pani wiedzieć.
Ona w tamtą sobotę już była, wiesz, i tego, i...
To są miniaturki może.
To sobie świnie.
A.
Tu są miniaturki.
Mhm.
Mają tego.
Nie będę kurwa, cię dawał. Puści ma takie ogrodzenie pieruńskie.
Dobra, na razie.
Jakie kaczuszki, popatrz ładne.
Malutkie. Kupimy kilka?
Kupiłem to samiczkę.
No. Widzisz, jakie fajniutkie?
Co to za rasa?
Francuskie.
Francuskie?
Tak.
W jakiej cenie?
dwanaście złotych.
Jakieś takie ciemne to nie. Uszek.
Co, Amelka?
No.
Podoba mi się.
Podoba się.
Podoba się?
Bym chciała małego króliczka.
Ale ja to widziałem tak nisko. Drabina tak, nie wiem, na orzechu to tak nigdy nie takiej nie spodziewałem się, bo one lubią bardzo wysoko.
Nie ma.
Miały spokój, ale później na drugi rok przyszły, pies ich wyczaił, że gniazdo chciały robić i odścigał ich.
A to coś, to te sójki mordują.
Słyszałem, że to kurwa niezbroczkowane przecież to jest.
Jesienią.
Kupimy jedno, bo wielkie są.
Co to za gęsi?
Nie wiem, jakieś gąski, ja chcę taką jedną. Takie wielkie. Kupimy takiego albo taką. Jakie słodkie. Co to za ptaszki?
To chyba są gołąbki diamentowe.
Piór porobi.
Pewnie.
To piór tam.
Jakieś świnki morskie są.
Nie wiadomo gdzie jadą.
Chcę świnkę morską.
Co chcesz?
Świnkę morską.
Ty sama jesteś jak morska.
Nie, bo to później urośnie się duża i na dwór idzie szczura.
Zwierzaczka w domu. Proszę, mogę.
A no to
Mogę, tato. Proszę.
No weź mnie, nie złość, Amelia.
Panie, to i one muszą żyć.
Zwierzaczka w domu. Bo nie mam. Proszę.
Pomyślimy.
Nie. Wszystko pomyślimy.
Perliczki są.
No mówię, tylko
A tu pan ma, widzę, wszystko. Belgi.
Co?
W jakiej cenie?
osiemdziesiąt złotych.
To są Belgi, nie?
To jest ojciec Belgii, ta kulica jest czarna. Ale też po Belgu jest ta kulica.
No to już tak średnio, nie? Pół na pół praktycznie.
Chodź, tu zobaczymy.
Ale zamawiałem, mam za tym zbierać złotkę.
Byliśmy kupili, o, byliśmy w tym, byliśmy w Połanku, kupiliśmy dwie pary, bo nieszczęsna koguta z dwoma kurami, białe miniaturowe, białe całe, nie?
Tu masz ptaszki, które ci się podobały.
No tak koguta sobie wziąłem, nie miałem jeszcze. Jak, handlowałeś tym? To, ale tu taka giełda, ja byłem taki wkurzony przez ten bałagan tam na tej giełdzie, kurwa, ten bałagan tam po prostu tego, nie? Ale... No nie, ja szukałem, wiesz, to właściwie tego, nie?
To są... Ich nie ma za dużo, ale...
A te w jakiej cenie?
Yy, te siwe półstówki porka. No i te czarne też tak o półstówki. On. Zależy jak więcej weźmiesz, to ci puszczę, nie?
One jeszcze w tym roku siądą na jajka, czy...
Pewnie, no to sto procent, to pani Boruczo, to za dwa miesiące weźmie pan jaja.
To są te zwykłe mewki, czy to jest jakaś odmiana mewek? Nie.
Nie, nie, nie. Niemieckie miałem, ale poszły, to stówkę porę, to, to miałem dwie i samiczka też poszła od tego czarnego, miałem niemiecko, to poszła. No to pół stówki za samiczkę wziąłem, a, a za tego. A te są, y, o, ten jest po niemiecki, co ojcowie poszły, o co sprzedał. To y, jest śliczny, tylko nie wiem, co to będzie.
Mhm.
Chodziła policja, jak zobaczyła na dachu pocztowe, to chłopie mandat ci dawała. No przynajmniej na Śląsku tak.
Co? No inny, no pewnie, że inny. Ten jest jasno schowany, a tamten złoty, taki złoty taki ciemny.
Co to jest za rasa? Nic, może coś kupimy.
Jakie słodkie moje kurki. Ja bym chciała.
Cześć.
Przeżyły powódź.
Ale my mamy klatkę na papugi. My mamy klatkę na papugi.
No.
A czemu ich nie ma?
Puszki?
No. Mamy taką o, do tej podobną klatkę.
I którą byś chciała?
Tam słodkie, taka niebieska i właśnie taka zielona.
Poczekaj, zobaczymy. Czy może taka zielona?
No to może być.
A może takie, Melcia?
Nawet tam widziałam taką piękną niebieską błękitną.
Co to jest za rasa? Ale ogromny. Bardzo duży gołąb.
Taką bym właśnie chciała.
Widzisz gdzieś dziadka, czy nie widzisz?
Nie. Chcę papuszkę. Chcę papuszkę. Kupić mi papuskę. Patrz, mają czerwone oczy.
Chodź.
Kupimy tą papuszkę. Jaka gruba kura.
Nie, nie chcesz dzisiaj? A on wieczór, kurwa, i za kurę zamknąć, jak nie, ja nie kury nie ma.
Nóżek dużo. Nie co, tylko drobne.
Te jaja duże jest.
Zielone ładne też. No, która ci się podoba? Ta? Pytaj pana.
Miał dwadzieścia procent
Takich tam.
No tam jest chyba. Zapytaj się.
Co?
Melka, no pytaj, nie bój się.
Ale co chcesz się
Czyje są te papugi? Niebieskie te.
O ten!
W jakiej cenie?
Te po dwadzieścia pięć, te trzydzieści.
Który Amelka chciałaś?
To jest para lęgowa, to sześć dych. Budkę.
To jest samczyk i to samiczka, tak? O ten?
No dzióbcie popatrz.
Tak.
E, jak, jak pan rozpoznaje? Niech mi pan powie.
Po dziubie. Woskówkę.
Samiec ma fioletowy,
Samce ma niebieski. Widzi pan, a...
a samica ma biały albo taki brązowawy.
Aha, aha, okej, dobra.
Na tym się nie pomyli.
sześćdziesiąt złotych, tak?
Tak.
Za pięćdziesiąt pójdzie?
Nie. Te. Te drugie tak.
Ale...
Też jest pora. To jest samczyk, a to samiczka.
Który Amelka?
Proszę?
Amelka, który chciałaś? No pokaż.
No, które ci się podobają kolorystycznie.
Które? Te bardziej białe skrzydełka, czy te bardziej ciemne?
Bardziej.
Białe? No, jak to kobieta, no jak droższe to...
Te grubsze. Te grubsze. No bo ładniejsze
<laughs>
No ale co weźmiesz, jak nie mamy w
są. Większe.
O, dwa złote pudełko tylko.
No, no,
No i co, Amelka, będzie taka?
jak to się... Otworzę pan sobie więcej śmiało, żeby nie ciepły.
I tak to z córką pójść na rynek.
Bo bijemy. Kurwa, jak myślałem.
Mi się wydaje, że ja więcej z tobą na rynek to nie pojadę.
Tutaj nie to kupujemy te kaptemy. Nie. Słowo, nie? Jak chcę, to i kupię.
Okupiona widzę jesteś.
Tak.
Co tam ciekawego masz?
Papuszki i lodowe pa...
Mewki.
Mówiłam ci o tej kurze, jaka gruba.
Ale patrz, jakie ma tutaj takie jakby piórka odstające na bok.
Jakie nogi. A jakie nogi grube. Takiej kury to nie mieliśmy.
No, ciekawa jest.
A tu są perliczki obok.
Pokażę wam najszczęśliwszą wizytatorkę dzisiejszej giełdy. Okupiła się dobrze, tak?
Tak.
O, wytarmoniła na ojców papuszki
Tak. I będę pilnować ich.
i będzie pilnować. No zobaczymy, czy będziesz o nie dbać. Trzymam za słowo i widzowie też tutaj słyszą.
Tak.
Okej.
Okej.
I po ryneczku, drodzy widzowie, nie był zbyt duży dzisiaj. Tak jak zresztą sami widzieliście. Wpuszczamy teraz tutaj. Popatrzcie. Tu jest samiczka.
Parka czarnych mewek i samiczka czerwona. Dlaczego tutaj? Ano chodzi o to, żeby one się poparzyły tutaj, a nie tam, gdzie jest pełno gołąbków. Zaraz ta czerwona samiczka jeszcze tutaj samca otrzyma. Zobaczymy, jak zareaguje w ogóle na nią. Ale to nie koniec nowości. Zaraz jeszcze coś zobaczycie. Dobra, puść go do niej. Ona czerwona bardziej.
No, nie, on.
Ona ma taki żywszy kolor.
Może tak, faktycznie.
No, samczyk już się poczuł jak u siebie. Już grucha do samiczek. Zerknijcie. Parka mewek lodowych. Tak się ten kolor nazywa.
Tak się
No, śmiało, nie? Ale mi załadował.
No jeszcze się tu
Spokojnie, spokojnie. Muszę się chwilę oswoić.
No, to gdzieś nie siedziałem.
No i oczywiście, drodzy widzowie, najważniejsze. Zakup Amelki. Tego wam jeszcze nie pokazałem, ale czekałem, aż w klatce wylądują. Więc tak wygląda zakup Amelki.